piątego lipca tysiąc sześćset siódmego roku włoskiemu franciszkaninowi Bartłomiejowi Salutiusowi podczas mszy świętej ukazuje się Matka Boża. W czasie widzenia błogosławiony franciszkanin woła: O Polsko, jakże wielu masz patronów! Ocknąwszy się z ekstazy, kończy odprawiać mszę świętą, a zapytany przez współbraci, co mówił i dlaczego, zapytał, czy istnieje jakieś państwo, co się zwie Królestwem Polskim. Kiedy zakonnicy potwierdzili, wówczas błogosławiony Bartłomiej powiedział: W tym królestwie źli poddani podnieśli bunt przeciw dobremu królowi swemu. Dziś do bitwy przychodzi i powiedziano mi, że wygrają, co będzie ostatnią i nieopisaną zgubą tego państwa. A gdym na to ubolewał, w sercu widziałem, że oto Przenajświętsza Panna stanęła przed majestatem boskim z nieprzeliczonym gronem świętych patronów królestwa tego, którzy wraz z nią, padając na twarze, prosili Pana Boga za królem i królestwem jego. Więc na ich prośby zaszedł od Boga wyrok, a zbuntowani przegrali, a król i państwo ocalało. O zdarzeniu doniesiono papieżowi, a gdy nadeszła nowina, że piątego lipca tysiąc sześćset siódmego roku król Polski odniósł zwycięstwo nad Rokoszanami pod Guzowem, jeszcze większą czcią otoczono Maryję i gorętsze modlitwy zanoszono za Polskę. Mniej więcej rok po tym wydarzeniu Matka Boża ukazała się innemu włoskiemu duchownemu, Juliuszowi Mancinellemu, wskazując na szczególne umiłowanie Królestwa Polskiego i każąc się tytułować Królową Polski. Mancinelli był mistrzem nowicjatu rzymskich jezuitów, tego samego, w którym zmarł święty Stanisław Kostka. Odznaczał się świętością życia i wielką czcią do Najświętszego Sakramentu. czternastego sierpnia tysiąc sześćset ósmego roku, modląc się bardziej gorliwie niż zwykle, Juliusz spojrzał przez okno w swojej celi na niebo. Nagle ujrzał wspaniały i dziwny obłok, wychodzący jakby z morza, który płynął ku niemu. Zobaczył wyraźnie, jak z obłoku wyłania się postać dziewicy niepokalanej z dzieciątkiem Jezus na ręku, okryta królewską purpurą, pełna majestatu. A u kolan jej klęczał piękny młody jezuita, aureolą cudowną otoczony. W niebo wzięta królowa! Szepnął Mancinelli i owładnięty niewypowiedzianą rozkoszą osunął się na kolana i zaczął się modlić. O królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Na co Matka Boża radośnie nań spoglądając zapytała: Dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie. Powiedziawszy to, Matka Boża jakby wyczekiwała odpowiedzi Juliusza, który wykrzyknął: Królowo Polski w niebo wzięta, módl się za Polskę. Potem Matka Boża spojrzała z wielką miłością na klęczącego u jej stóp Stanisława Kostkę, a następnie na zakonnika i rzekła: Jemu tę łaskę zawdzięczasz, Juliuszu mój. Niebawem, po zbadaniu sprawy i za pozwoleniem przełożonych, Mancinelli poinformował o zdarzeniu ojca Mikołaja Łęczyckiego z zakonu jezuitów w Polsce, aby tę dobrą nowinę oznajmił także królowi.
Zakon i król rychło rzecz rozgłosili, że sama Boga Rodzica kazała się nazywać królową Polski. W kraju naszym zapanowała ogromna radość z tego powodu, że mamy panią, której królowanie nigdy nie ustanie i która czuwać nad nami będzie po wiek wieków, a nawet wielkie rzeczy dla nas zamierza uczynić. Nie trudno wyobrazić sobie zdziwienie papieża i Włochów, że w tak krótkim czasie dwóch włoskich zakonników, jeden franciszkanin, drugi jezuita, tak przychylnie o Polsce się wypowiadało. Rzecz w ogóle była niesłychana, bowiem żadnemu innemu narodowi chrześcijańskiemu łaska taka nie była ani przedtem, ani potem w tym stopniu przez Matkę Bożą okazana i udzielona. Mancinelli już jako bardzo sędziwy staruszek wybrał się do Polski. ósmego maja tysiąc sześćset dziesiątego roku zjawił się w katedrze krakowskiej. Podczas uroczystej mszy świętej przy grobie świętego Wojciecha wpadł w ekstazę, podczas której ujrzał Maryję w królewskim, olśniewającym majestacie, jakiego jeszcze nigdy nie oglądał. Boga Rodzica powiedziała mu: Jam jest królowa Polski, jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi, więc wstawiaj się do mnie za nim i o pomyślność tej ziemi błagaj nieustannie, a ja ci zawsze będę jaką jest teraz miłościwą. Siedem lat później, po uroczystości w święto Wniebowzięcia, zakonnik jak zwykle patrzył na piękną zatokę neapolitańską, w której skrywały się promienie słoneczne. Modlił się, pragnąc ciągle oddawać jeszcze większą cześć Maryi. Znowu z gorejącego obłoku, który pojawił się na niebie, wyłoniła się piękna postać Matki Bożej z dzieciątkiem Jezus na rękach. U jej stóp klęczał cudny młodzian w aureoli. Matka Boża zwróciła się do zakonnika tymi słowami: Juliuszu, synu mój, za cześć, jaką masz do mnie w niebo wziętej, ujrzysz mnie za rok w chwale niebios. Tu jednak na ziemi nazywaj mnie zawsze królową Polski. Umiłowałam to królestwo i do wielkich rzeczy je przeznaczyłam, ponieważ szczególnie wielbią mnie jego synowie. I wzrok jej spoczął na świętym Stanisławie Kostce, po czym dodała: jemu zawdzięczasz łaskę dnia dzisiejszego. Pięćdziesiąt lat po śmierci świętego Stanisława Kostki, dokładnie tego samego dnia w tysiąc sześćset osiemnastym roku, Maryja wzięła do nieba sługę Bożego ojca Juliusza Mancinellego, który zmarł w opinii wielkiej świętości.